Niektóre mieszkania są gotowe do zamieszkania, inne można dostosować do własnych potrzeb. Teraz przejdźmy do powodu, dla, te, dla którego większość naszych klientów z zagranicy decyduje się na rynek właśnie pierwotny. Cześć, jestem Barbara, a to jest Costa Blanca by Homiia, podcast, w którym pomagamy Ci odkryć wszystko, co warto wiedzieć, jeśli rozważasz zakup nieruchomości w Hiszpanii. Dziś zajmiemy się jednym z najczęstszych pytań, jakie zadają zagraniczni klienci. Czy lepiej kupić nieruchomość z rynku pierwotnego, czy z rynku wtórnego? Obie opcje mają swoje zalety. A jeśli kupujesz z zagranicy i zależy Ci na jakości życia, bezpieczeństwie i dobrej inwestycji, to warto posłuchać do końca. Zwłaszcza jeśli interesują Cię okolice Costa Blanca, gdzie nowe inwestycje często znajdują się tuż przy plaży. Na początek wyjaśnijmy pojęcia. Mieszkanie z rynku pierwotnego to takie, które kupujesz bezpośrednio od dewelopera i które nigdy wcześniej nie było zamieszkane. To nowoczesne, energooszczędne nieruchomości zazwyczaj na osiedlach zamkniętych z basenem, ogrodem, windą, parkingiem i innymi udogodnieniami. Rynek wtórny natomiast obejmuje mieszkania już użytkowane, czasem w bardzo dobrym stanie, a czasem wymagające generalnego remontu. Zwykle znajdują się w starszych budynkach lub bardziej tradycyjnych dzielnicach w Hiszpanii. Obie opcje nie są złe ani dobre. Wszystko zależy od Twojego profilu jako kupującego. A dla osoby z zagranicy jedna z nich może oznaczać dużo większy komfort i bezpieczeństwo. Oczywiście rynek wtórny ma swoje atuty. Często znajdują się tam nieruchomości w dzielnicach z historią lub z silnym życiem lokalnym, a cena za metr może być nieco niższa. Niektóre mieszkania są gotowe do zamieszkania, inne można dostosować do własnych potrzeb. Jeśli lubisz wyzwania i remonty, może Ci to odpowiadać. Ale uwaga, jeśli nie mieszkasz w Hiszpanii i nie masz doświadczenia z lokalnym przepisem, licencjami i remontami, warto być ostrożnym. To, co wydaje się prostym projektem, może szybko zmienić się w kosztowną i czasochłonną przygodę. Teraz przejdźmy do powodu, dla, te, dla którego większość naszych klientów z zagranicy decyduje się na rynek właśnie pierwotny. Po pierwsze, bezpieczeństwo prawne i finansowe. Kupując bezpośrednio od dewelopera, masz gwarancję bankową, jasne terminy, kompletną dokumentację i pełną ochronę zgodną z hiszpańskim prawem. Twoja inwestycja jest chroniona od samego początku. Po drugie, nowoczesność i jakość wykonania. Nowe osiedla powstają z myślą o komforcie, mają lepszą izolację termiczną i akustyczną, duże przeszklenia, tarasy, technologie oszczędzające energię. Po trzecie, lokalizacja nie jest już problemem. Wiele osób myśli, że nowe inwestycje powstają tylko daleko od morza.
To nieprawda. Na Costa Blanca są nowoczesne osiedla tuż przy plaży albo zaledwie kilka minut spacerem od niej. W Torrevieja, Guardamar del Segura, Santa Pola, Altea czy Villajoyosa można kupić nowe mieszkania z widokiem na Morze Śródziemne. Po czwarte, środowisko międzynarodowe i strefy wspólne. Nowe osiedla przyciągają ludzi z całej Europy i oferują przestrzenie wspólne, baseny, siłownie, ogrody, idealne do życia i wynajmu. Z punktu widzenia inwestycji nowe budownictwa mają jedną ogromną zaletę. Nie musisz nic robić. Mieszkanie jest gotowe do wynajęcia od pierwszego dnia, nie potrzebujesz remontu, inspekcji, nie ma niespodziewanych kosztów. Co więcej, masz gwarancję, przez pierwsze lata deweloper odpowiada za ewentualne usterki budynku. Dla kogoś, kto nie mieszka na stałe w Hiszpanii, to ogromna różnica. Zakup mieszkania za granicą i tak bywa stresujący. Rynek pierwotny sprawia, że wszystko jest prostsze i bardziej przewidywalne. Podsumowując, rynek wtórny może być dobrym wyborem, jeśli masz konkretne preferencje co do lokalizacji, znasz się na remontach i lubisz mieć wszystko pod kontrolą. Ale jeżeli zależy Ci na spokoju, nowoczesnym standardzie, dobrej lokalizacji, sąsiedztwie międzynarodowym i bezpiecznej inwestycji, to nowe budownictwo na Costa Blanca będzie najlepszym rozwiązaniem. W Homiia współpracujemy z najlepszymi deweloperami w regionie. Towarzyszymy naszym klientom od pierwszego kontaktu aż po przekazanie kluczy. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną w Costa Blanca by Homiia. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, zostawcie komentarz albo wejdźcie na naszą stronę homiia kropka com. I pamiętajcie, nie kupujecie tylko domu, kupujecie nowe życie nad Morzem Śródziemnym.